Projekt Domy Dobrej Energii to projekt, który jest realizowany przez Energę z grupy ORLEN wraz z Fundacją ORLEN. Ma na celu położenie paneli fotowoltaicznych na domach dziecka. Na pierwszym etapie naszego projektu mamy pięć domów. Są to zarówno rodzinne domy dziecka, ale również domy dziecka zarządzane przez samorządy. Cały projekt dotyczy nie tylko samego kładzenia paneli fotowoltaicznych, ale dotyczy również stworzenia w domach dziecka dobrej energii. Chcemy dzieciom przekazać informacje na temat tego, czym jest odnawialna energia, czym jest zielona energia, jak korzystać z odnawialnych źródeł energii i dlaczego to jest takie ważne dla ochrony naszego klimatu i naszej planety.
Podpisaliśmy umowę na założenie paneli fotowoltaicznych na naszym nowym budynku. Budynek funkcjonuje od pierwszego kwietnia tego roku. Mieszka w nim czternaścioro naszych wychowanków, którzy niezmiernie cieszą się i wspólnie z całą kadrą jesteśmy bardzo wdzięczni za tak wielki dar serca dla naszych dzieci i dziękujemy bardzo Państwu za to, że pomyśleliście właśnie o nas.